Chciałem Państwa serdecznie przywitać na kolejnym briefingu. Zgodnie z obietnicą staram się po każdym posiedzeniu Sejmu z Państwem spotkać. To ostatnie posiedzenie trzydniowe było niezwykle pracowite. Miałem pełno pracy również w Komisji Zdrowia, w której jestem i za to o tym parę słów za chwileczkę powiem. Ale było naprawdę kilka niezwykle ważnych wydarzeń. Myślę, że najważniejszą ustawą, która była procedowana, była ustawa budżetowa. Opozycja zgłosiła do budżetu zaproponowanego przez premiera Morawieckiego prawie 500 poprawek. Muszę powiedzieć, że po raz pierwszy coś takiego widziałem. W ekspresowym tempie w ciągu 3 godzin odrzucono wszystkie poprawki, nawet nie czytano ich tytułów, tylko numery. Ja również zgłaszałem poprawkę, ona była zanotowana jako poprawka numer 53 mniejszości i ta poprawka dotyczyła zabukowania w budżecie 60 milionów złotych na realizację budowy łącznika między 11 a 20, między drogą krajową numer 20 a drogą obwodnicą naszą, drogą ekspresową numer 11 budowaną. I chcę tylko powiedzieć gwoli ścisłości, że posłowie PiS, łącznie z panią poseł Golińską, głosowali przeciwko tej poprawce. Jeżeli chodzi o kolejne ustawy, które były procedowane, to myślę, że najważniejsze tutaj było głosowanie na temat weta Senatu dotyczące przekazania 2 miliardów złotych na tak zwaną telewizję publiczną, czy też publiczne media. No to wszyscy wiedzą, dlaczego mówię tak zwane, ponieważ z publicznymi mediami to już nic nie ma wspólnego. To jest telewizja pisowska, telewizja polityczna, partyjna. Przekazanie poza wpływami z abonamentu 2 miliardów złotych i całkowite zlekceważenie propozycji Senatu, aby 2 miliardy złotych przekazać na onkologię, jest naprawdę czymś zupełnie niebywałym. Myślę, że rządzący starają się zaklinać deszcz, mówią nieprawdę, cały czas lekceważą niezwykle trudną sytuację, jaka powstała w opiece zdrowotnej. Mamy naprawdę zapaść, to już nie chodzi o jakąś retorykę wyborczą. Problemy mają praktycznie wszystkie szpitale i również olbrzymie problemy ma onkologia. Jest brak dostępu do większości leków nowo wprowadzanych, które są zarejestrowane w Europie i dostępne dla pacjentów onkologicznych właściwie we wszystkich krajach Europy Zachodniej i Środkowej, natomiast w Polsce nie. I to jest ewidentne, przyczyną jest brak pieniędzy.
Wcześniej, żeby zaopiniować weto Senatu, zebrała się Komisja Kultury. Komisja Kultury zaopiniowała wniosek Senatu pozytywnie. No to oczywiście, jak potem powiedziała pani poseł Joanna Lichocka, był taki wypadek przy pracy, ponieważ w tej komisji większość ma PiS, no ale część posłów PiSu nie przyszła po prostu na komisję. Tutaj głównie miano pretensje do pana posła Suskiego. I ten wypadek przy pracy polegał na tym, że ta większość, która była na sali, przegłosowała pozytywnie opinię Senatu, aby 2 miliardy złotych przekazać na onkologię, a nie na reżimową telewizję. Pani Lichocka, kiedy już uzyskano w komisji, przyszedł pan Suski, jeszcze ktoś tam jeszcze i już mieli większość, odwołali wybraną z opozycji sprawozdawczynię tej uchwały i okazało się, że będzie ją sprawozdawać właśnie pani Joanna Lichocka. Jak ją sprawozdawała w czasie posiedzenia Sejmu, to państwo widzieli. No, wyjątkowa naprawdę buta, arogancja, taki typowy przykład właśnie tego, co się w tej chwili dzieje, jak rządzący uważają, że mając większość mogą wszystko. Na koniec pokazała Polakom to, co od dawna PiS pokazuje, że zrobi to, co będzie chciał, nie obchodzą ich chorzy onkologiczni, obchodzi ich telewizja publiczna, tak zwana publiczna, która ma zapewnić reelekcję między innymi prezydentowi Dudzie. Czyli pani Lichocka, która pokazała środkowy palec, no, jest dzisiaj nacenzurowanym, wszyscy domagają się jej złożenia przez nią mandatu. Czy tak się stanie? Raczej nie sądzę. Podejrzewam, że włos z głowy po burza medialna minie, a pani Lichockiej włos z głowy nie spadnie. Kolejna ciekawa dosyć ustawa, która była procedowana, to była tak zwana ustawa zwana w Sejmie ustawą cukrową. Tak naprawdę <laughs> ona ma bardzo przewrotny tytuł. PiS zatytułował ją, że jest to ustawa w związku z promocją prozdrowotnych wyborów konsumentów. No, chodzi krótko mówiąc o ściągnięcie pieniędzy, których na gwałt PiS potrzebuje, żeby spiąć budżet. Ten budżet się nie dopina sumą prawie 60 miliardów złotych i wcale nie jest budżetem zrównoważonym. I między innymi jednym z pomysłów jest nałożenie dodatkowego podatku, można powiedzieć, opłat na Różnego rodzaju płyny i soki zawierające cukier. Oczywiście retoryka jest taka, że to chodzi o walkę z otyłością, ponieważ no, spożywanie między innymi przez dzieci różnych słodkich płynów wpływa na otyłość. Natomiast prawda jest taka, że to nic nie będzie miało wspólnego z walką z otyłością. Tam jeszcze w tej ustawie jest również nałożenie pieniędzy na tak zwane małpki. To jest bardzo właśnie ciekawe. Trzeba się, zawsze diabeł tkwi w szczegółach, bo retoryka jest ciekawa. Oczywiście nikt zdroworozsądkowy nie powie, że nie chcemy walczyć z otyłością. Natomiast tutaj na przykład zrobiono taką furtkę, dano, że importerzy płynów, które zawierają duże ilości cukru, no wiemy, o jakie koncerny chodzi, tak, między innymi amerykańskie, i te jeżeli hurtownik, czy też na przykład sieć sklepów kupuje tego typu płyny, napoje wysoko słodzone bezpośrednio od producenta, może je odsprzedać w swojej sieci sklepów już omijając tą opłatę. To potem próbowano uszczelnić, ale ta ustawa ma mnóstwo różnych takich właśnie nieszczelności, przez które będzie można, ci producenci zagraniczni będą omijać opłaty. Natomiast ona uderza ewidentnie w producentów soków polskich, z polskich warzyw, polskich owoców. Jesteśmy potentatem w Europie i z całą pewnością ta ustawa uderzy w branżę i spowoduje kolejny wzrost cen. Chcę też powiedzieć, że ta niby walka z alkoholizmem, oczywiście nikt nie pochwala kupowania tak zwanych małpek. Wiadomo, że robią to głównie ludzie uzależnieni od alkoholu i dzień zaczynają od kupienia wódki w małym opakowaniu, <clears throat> ale ta ustawa zupełnie nie dotyczy piwa. I teraz wiadomo, że w momencie, kiedy jeżeli przez ten wzrost cen tych małpek spowoduje się, że ludzie je przestaną kupować, to zaczną kupować piwo wysokoalkoholowe, które z jakiegoś powodu, mimo że jest go kilkadziesiąt razy więcej się sprzedaje alkoholu właśnie w takiej postaci niż tych małpek, ono nie zostało obłożone jakąkolwiek tutaj dodatkową opłatą. Za to nałożono taką opłatę na piwo bezalkoholowe. Tak naprawdę jest tyle różnych absurdów tutaj w tej ustawie i chcę tylko, żeby Państwo wiedzieli, ponieważ Koalicja Obywatelska głosowała przeciwko, nie dlatego, że jesteśmy przeciwko walce z otyłością, tylko przeciwko hipokryzji tej ustawy i nazywaniu jej ustawą prozdrowotną, kiedy tymczasem jest to kolejna ustawa fiskalna. To jest 40 któryś podatek wprowadzony w ciągu ostatnich lat przez PiS Dodatkowo. Do czego to wszystko prowadzi? Oczywiście to sprowadzi do wzrostu kolejnego cen, wzrosną ceny napojów, wzrosną ceny soków. W tej chwili inflacja w Polsce w styczniu przekroczyła 4,4%, jest najwyższa od 8 lat i to jest fatalny prognostyk. Oczywiście wszyscy mówili, że polityka gospodarcza PiS-u to rozdawnictwo, podnoszenie płacy minimalnej, to wszystko nakręci inflację. I tak się dzieje na naszych oczach. Co z tego, że ludzie dostają dodatkowe różnego rodzaju bonusy w postaci na przykład 500 zł na dziecko, skoro dzisiaj za te pieniądze już mogą kupić mniej niż 5 lat temu kupowali bez tych 500 zł. Taka jest prawda o gospodarce PiS-u, gospodarce niezwykle szkodliwej. Myślę, że będziemy mieli w najbliższych miesiącach dalszy wzrost inflacji za te przysłowiowe 100 zł, z którym się idzie do sklepu, będzie już można kupić w tej chwili, myślę, że 2/3 tego, co można było kupić 4 czy 5 lat temu. A to nie jest koniec. Wszystko zależy, jak się potoczy sytuacja pogodowa, czy będzie susza. Mamy wzrost cen wieprzowiny, mamy wzrost cen owoców, warzyw. Do tego nakładają się różnego rodzaju zwyżki ceny prądu. Wzrosły bardzo opłaty związane z mieszkalnictwem. To wszystko powoduje, że z dnia na dzień jakość życia w Polsce będzie się zmieniać, a do tego jeszcze nakładają się fatalny stan opieki zdrowotnej. Naprawdę niestety nie mamy się z czego cieszyć. Także to tyle. Ja jadę, jutro lecę do Warszawy z powrotem na posiedzenie Podkomisji Zdrowia. Zostałem wybrany w Podkomisji Zdrowia jako jeden tam z 11, jedna z 11 osób, które będą próbowały zmienić propozycję zaproponowaną przez rządzących propozycję ustawy o zawodzie lekarza. Nie chcę Państwa zanudzać, ponieważ jest to dosyć specyficzna ustawa, ale ona generalnie nie jest zła, idzie w dobrym kierunku, ma spowodować jakby załatanie dziury, olbrzymiej dziury, która powstała w tej chwili w Polsce. U nas, jak wiecie, brakuje między 60 a 70 tysięcy lekarzy, no przy około 140, którzy praktykują, z czego 1/3 ma emerytalne uprawnienia, no to ta sytuacja jest naprawdę tragiczna. W związku z tym rządzący i słusznie próbują coś zrobić, żeby między innymi ściągnąć lekarzy z Ukrainy, Białorusi, z krajów spoza Unii Europejskiej, natomiast w swojej propozycji idą o krok za daleko. Tam jest taka propozycja między innymi no, znacznego ułatwienia w uznawaniu dyplomów specjalistów uzyskanych w krajach spoza Unii Europejskiej. No to już nie jest prawidłowe, dlatego że my się uczymy tutaj w Polsce, żeby zdobyć specjalizację średnio między 5 a 7 lat, natomiast na Ukrainie czy na Białorusi specjalizacja trwa jeden rok. W związku z tym no, nie można ekwiwalentnie uznawać dyplomów specjalistów, ponieważ ci ludzie będą tutaj leczyć nas, Polaków, tak? I to nikomu na dobre nie wyjdzie. Mam nadzieję, że przekonam kolegów, rozmawiamy na ten temat, mimo że sobie z dzióbków nie pijemy, to myślę, że tutaj jest pewna zgoda na to, że te zapisy należy zmienić. Także wracam jeszcze do Sejmu, a ustawa o zawodzie lekarza będzie prawdopodobnie procedowana na następnym posiedzeniu Sejmu, które ma się odbyć w marcu.
Miasto z wizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.